Siemanko, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o menu serwisowym na prośbę jednego z widzów. Eee, chodzi w sumie to nie tylko o kasowanie błędów. Eee, pokażę Wam mniej więcej, jakie możliwości są eee, dostępne tutaj w menu serwisowym motocyklu we F J R C. Praktycznie dotyczy to jednego i drugiego modelu. Nie, mówimy tutaj dwa jeden, dwa pięć i później dwa sześć, dwa dwanaście model, bo później od dwa tysiące trzynastego tam już jest troszeczkę inaczej, tam już się wszystko praktycznie e, ustawia w menu. Natomiast tutaj zobaczymy sobie, jakie są, jakie daje nam możliwości nasze menu serwisowe w motocyklu Yamaha. Co potrzebujemy do tego? Wystarczy tabela e, z kodami błędów, którą udostępniłem nie jednemu z Was. Jest dostępna na mojej grupie F J R tysiąc trzysta Polska. I według tej tabeli sprawdzamy sobie poszczególne kody, które wyświetla nam nasze menu serwisowe w motocyklu. Żeby wejść w to menu serwisowe, wystarczy wykonać bardzo prostą czynność, także już Wam pokazuję, na czym to wszystko polega. Niestety nie mam statywu, zabraknie mi oczywiście w tym momencie trzeciej ręki, natomiast yy, to jest bardzo proste. Kill switch na off. Przytrzymujemy te dwa przyciski. To samo i w pierwszym, i w drugim modelu. Trzymając te dwa przyciski, przekręcamy w tym momencie stacyjkę. I cały czas trzymamy te przyciski, aż na wyświetlaczu pojawi nam się e, informacja. E, zaraz Wam pokażę zresztą. Trzymamy sobie. No muszę na sekundę odłożyć, e, odłożyć telefon, żeby, żeby pokazać, jak to wygląda. Tak, przekręciłem stacyjkę. Przyciski trzymam cały czas. O, i wyskoczyła nam opcja teraz Diag. Tu sobie możemy zmieniać C O i Diag jednym przyciskiem lub drugim, C O lub Diag. A nas teraz interesuje tutaj e, Diag, czyli diagnostyka. Wchodzimy sobie Tutaj dalej dwoma przyciskami przez dwie trzy sekundy przytrzymując i wyskakuje nam tutaj D zero jeden. Tutaj są podane różne wartości. D zero trzy, to wszystko nie będzie po kolei. D zero pięć, D zero sześć, siedem i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś chce tylko sprawdzić błędy, interesuje nas tutaj D sześćdziesiąt jeden. Proszę, tutaj są takie błędy trzynaście i piętnaście. Akurat u mnie pokazuje trzynasty błąd i piętnasty. I teraz bierzemy sobie tabelę i wyszukujemy w tej tabeli, co oznacza trzynasty i piętnasty błąd. No i tutaj już mamy tabela kodów awarii, czyli tabela kodów błędów. Błąd numer trzynaście, czujnik ciśnienia. Czujnik ciśnienia. Czy, i pisze nam tutaj, czy uruchomienie jest możliwe, czy możliwa jest jazda. Możliwa i możliwa. Z tym błędem jest możliwa. Gdzieś po prostu mm, jakiś błąd mógł skoczyć elektroniczny, cokolwiek tam z kablami, z przewodami, z wtyczkami i tak dalej. Jak wiecie, ja dużo kombinuję. Tak samo tutaj u siebie różne rzeczy z tymi, z tą elektryką, z tym wszystkim. Czasami odpinam, czasami nie, nie odepnę akumulatora, tylko po prostu odepnę wtyczki i coś tam pewnie mogło skoczyć. trzynasty i teraz błąd numer piętnaście sobie poszukam. Tak, i w tabeli kodu błędu, czyli mamy kod błędu numer piętnaście, czujnik położenia przepustnicy, otwarcie lub zwarcie lub luźne połączenie, czyli wychodzi na to, że odłączałem czujnik położenia przepustnicy, czyli tak zwany T P S, popularny bardzo. Eee, tutaj nie jest, jest możliwy i niemożliwy, w zależności co się dzieje z tym czujnikiem e, położenia przepustnicy. Czasami uruchomienie jest niemożliwe nawet, albo czasami jest, jest możliwe, ale motocykl tak dziwnie nam pracuje, że nie ma możliwości jazdy tym motocyklem, bo obroty skaczą, na przykład gaśnie na wolnych obrotach, albo jak jedziemy w czasie jazdy, czasami gdzieś jak się popuści w trakcie zmiany biegu może zgasnąć motocykl. Na tym to wszystko polega. I teraz tak w skrócie Wam powiem, żeby skasować te błędy, bo one tutaj cały czas sobie nam mrugają, tak? Czyli żeby skasować błędy, wchodzimy w pozycję sześćdziesiąt dwa. Pokazuje nam, że mamy w pamięci zapisane dwa błędy. To nie są błędy te, które akurat mamy aktualnie, że coś się dzieje, tylko mm, te błędy w pozycji sześćdziesiąt jeden to jest tylko i wyłącznie historia tych błędów, czyli że coś kiedyś działo nam się z motocyklem, powiedzmy jakiś czas temu, i te błędy, które mieliśmy, one tutaj są zapisane właśnie w tym menu. Natomiast błędy bieżące są wyświetlane bezpośrednio na wyświetlaczu, te, które na przykład coś nam się dzieje z motocyklem i wyskakuje nam błąd, ale nie trzeba już wchodzić w menu, tylko aktualny błąd pokazuje się bezpośrednio tutaj gdzieś na wyświetlaczu. W tych starszych modelach tutaj powyżej na górze licznika, w tych modelach, które ja mam teraz tutaj dwa sześć dwa dwanaście, wyskakuje mniej więcej tutaj w tej pozycji. Wystarczy, że przekręci się stacyjkę Na zapłon i pokazuje nam tutaj właśnie aktualny kod błędu, jeżeli mamy jakiś bieżący błąd. Tak, także, tak jak mówię, to jest tylko historia błędów tutaj w pozycji sześćdziesiąt jeden. Żeby skasować tą historię błędów, niestety dotyczy to tak samo czujnika położenia, czyli przechyłu motocykla. Wystarczy tutaj wejść na pozycję sześćdziesiąt dwa, pokazuje nam dwa błędy. Gdybyśmy mieli na przykład zapisany tutaj błąd, pokaże nam, że czujnik przechyłu dał sygnał, że motocykl był przewrócony. Wystarczy teraz kill switch na jedną, dwie sekundy. Zobaczcie tutaj, widzicie tam błędy, jak się wykasują zaraz. Kill switch załączam. O, i już jest zero. Jedna, dwie sekundy i błędów już nie mamy. Pozycja sześćdziesiąt jeden. I wszystkie błędy są już wykasowane. Niestety. Szkoda, że są wykasowane, bo te błędy, które, yy, które powinny zostać, tak jak czujnika przechyłu, dajmy na to, żeby były gdzieś zapisane, żebyśmy wiedzieli na przykład, czy motocykl był przewrócony, czy nie. No według mnie powinny gdzieś być zapisane, niestety tutaj tego nie ma. Także bardzo, bardzo łatwo się te, można tego pozbyć, skasować tą historię i nie będziemy wiedzieli, czy ten motocykl faktycznie miał jakiś przechył, czy nie. No dobra, ale mamy też inne funkcje tutaj, tak samo. Także jedziemy sobie do listy naszych, naszych błędów, kodów informacyjnych, że tak powiem, i sprawdzimy sobie, co tam jeszcze ciekawego możemy z tego odczytać. No i tutaj mamy tabelę z punktami trzydzieści i trzydzieści jeden. Tutaj mamy dalej trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, ale to jest tylko tutaj te błędy od trzydziestu do trzydziestu trzech, sprawdzanie cewki zapłonowej, czyli cylinder pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Natomiast tutaj mamy troszeczkę inaczej, bo mamy tylko D trzydzieści punkty i D trzydzieści jeden na wyświetlaczu naszym, tak? Czyli wchodzimy sobie D trzydzieści, D trzydzieści jeden i trzydzieści dwa już nie ma, dopiero następny jest trzydzieści sześć. Także to jest D trzydzieści, D trzydzieści jeden, mamy dwie cewki zapłonowe. Czyli sprawdzamy sobie cewkę zapłonową, czy, czy ona w ogóle działa, czy się uruchamia. I teraz, czyli błąd teraz, znaczy pozycja D trzydzieści to jest cewka zapłonowa numer jeden i cztery, D trzydzieści jeden to jest cewka zapłonowa dwa i trzy, drugiego i trzeciego cylindra. Tak to jest skonstruowane tutaj. I teraz sprawdzamy sobie, czy to w ogóle działa, tak? D trzydzieści, kill switch na on. I teraz nam tutaj mruga pięć razy. Przy okazji pompa jeszcze paliwowa chodzi, no ale to jest normalne. Czyli wszystko jest ok. Tutaj nam działa, tak? I teraz D trzydzieści jeden sprawdzamy kolejną, kolejną cewkę. I tutaj znowu musi nam pięć razy mrugnąć. Czyli oznacza to, że wszystko jest. Dobra, sprawdzimy sobie kolejne. Co tam jeszcze ciekawego.
No i tutaj mamy przekaźnik pompy paliwa, czyli pozycja D pięćdziesiąt. I mamy tutaj ładnie wszystko po polsku opisane. E, uruchamia przekaźnik pompy paliwa pięć razy w odstępach sekund, czyli sprawdzamy, czy przekaźnik pompy paliwa działa. Na przykład jeżeli mamy e, jakąś, powiedzmy, usterkę z tym związaną. Seti, nie wolno, co mi tam grzebiesz w tym garażu? E, e, tutaj mamy przekaźnik wentylatora znowu, czyli uruchamia wentylator na pięć cykli lub pięć sekund. On dwie sekundy, off trzy sekundy. Światło ostrzegawcze jeszcze silnika miga razem z uruchomionym wentylatorem. Wszystko ładnie mamy po polsku opisane. Także zobaczmy sobie na przykład ten D pięćdziesiąt, przekaźnik pompy paliwa. Czyli powinno uruchomić pięć razy przekaźnik pompy paliwa. Zobaczmy sobie, czyli kill switch, teraz mamy pozycja D pięćdziesiąt i teraz uwaga. Tak, czyli wszystko ok. Pozycja D pięćdziesiąt uruchomiło nam pięć razy przekaźnik. I wszystko tak sprawdzamy w ten sposób. D pięćdziesiąt dwa, mamy tutaj D pięćdziesiąt dwa pozycję, mamy D pięćdziesiąt dwa na przykład. Przekaźnik światła drogowego. Uruchamiamy przekaźnik drogowego, drogowego światła na pięć cykli lub pięć sekund on, off. Sprawdź funkcjonowanie światła drogowego. I teraz sobie uruchamiamy tutaj. Proszę bardzo. I tak to wygląda. O. O. I sam sobie, sam sobie tutaj tak uruchamia nam te światła drogowe. W ten sposób możemy sprawdzić. I koniec. Było pięć cykli, dziękuję. Wyłączamy. Niestety za każdym razem pracuje pompa paliwa tutaj. Także tutaj tego nie unikniemy. W ten sposób możemy sprawdzić sobie inne różne błędy. Warto przeczytać sobie to, te wszystkie tabele, te kody diagnostyczne, które tutaj mamy, bo naprawdę jest tu bardzo, bardzo dużo ciekawych informacji. Przekaźnik wentylatora, światła drogowe i tak dalej. Jak widzicie, ja tu mam te wszystkie. Można sobie sprawdzić wtryskiwacze, czy, czy podają dobrze, czy cykają. Będzie słychać wtedy takie cykanie na wtryskiwaczach, czyli wchodzimy sobie od pozycji, od pozycji D trzydzieści sześć do pozycji D trzydzieści dziewięć. Tu wszystko ładnie jest w tej tabeli po polsku opisane, także, także tak to nam tutaj wygląda. Naprawdę warto tutaj sobie zajrzeć, yy, przejrzeć mniej więcej yy, do tych pozycji właśnie, yy, co możemy sobie sprawdzić dzięki tym, yy, dzięki tym, dzięki temu menu w naszym motocyklu.
Bo naprawdę jest to bardzo, bardzo przydatna rzecz. A tutaj mamy już te kody diagnostyczne, kody błędu, właściwie także te, które nam wyświetlają się później w historii albo ewentualnie na bieżąco tutaj na, na liczniku. Także tak to mniej więcej wszystko wygląda. Nie jest to takie trudne, jakby się to mogło wydawać. E, mamy tych pozycji tutaj różne, różnego rodzaju, na przykład e, pozycja D zero jeden. O, i to jest czujnik położenia przepustnicy, czyli tak zwany T P S. Przekręcamy sobie manetką, tu dajemy gazu, a tutaj nam lecą te cyferki. Także tutaj mamy bardzo fajnie, możemy sobie to ustawić, ten T P S. Eee, dzięki temu, że nie musimy podłączać pod niego już miernika żadnego, tylko mamy na wyświetlaczu ustawioną pozycję T P S-u i tym sobie możemy go już odpowiednio ustawić, na przykład podczas wymiany tego T P S-u, jak wymieniamy go sobie sami, albo, albo jakieś tam, nie wiem, usterki tego i, i sprawdzenia e, tego, czy to w ogóle działa, czy nie. Tak, także to by było chyba na tyle. Zapraszam e, posiadaczy tych pięknych motocykli F J R-ek e, na naszą wspaniałą grupę F J R tysiąc trzysta Polska na Facebooku. Mamy swoją, e, swoją fajną grupę, która bardzo, bardzo chętnie pomaga w różnych e, kwestiach. Mamy tam e, dostępne różne serwisówki, różną e, pomoc praktycznie w każdej postaci. Także nikt nie zostanie na lodzie, gdybyście czegokolwiek potrzebowali. E, zapraszam albo tutaj na mój kanał, albo właśnie na naszą wspaniałą grupę F J R tysiąc trzysta Polska. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do kolejnego filmu.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.